Sorry, że tak długo, ale po prostu coś się stało, ale dobra, już zaczynajmy filmik. No to cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Zostawcie lajka, zostawcie suba. No i co? No i co? Przechodzimy do gierki. Dzisiaj będę zdobywał Rangera, a więc dzisiaj prawdopodobnie zagramy dwie gierki. No chyba że przejdziemy te pizza party. Nie wiedziałem, ile mieli ten, a więc może zaraz tam gram w końcu. A, tak. Dobra. Decline. Chyba gram z noobami, ale okej. Ja już traci. Co? Co? WTF? Why Nemesis? No w końcu. Normalne, ale bardzo może że coś się zepsuło. Chociaż nie, ale nie, to, dobra. Wyjdę, widzimy się w kolejnej gierce. Zapauzuję. A i teraz będziemy grać, jak widzicie, Pizza Party. Zaraz zobaczycie, że będziemy grali Pizza Party. Dlaczego wybrałem Pizza Party? Bo jest dlatego, że jest łatwiejsze zdecydowanie. No i co? No i to, tylko że jest łatwiejsze. Dobra, nieważne. Wracamy już do gierki. Sprawdź, czy ktoś coś fajnego postawi. Aha. Dobra, pokonałem. Dawid tutaj Wardena. Tu jest ketchup. To nie jest to, co myślicie, tylko ketchup. No patrzcie nawet. Przetłumaczyłem. Kurna, to jest polskie.
Dobra, uwielbiam ten polski język. Uwielbiam go dosłownie. To tłumaczenie jest najlepsze dosłownie. To jest lepsze niż jakiś w ogóle mem. Zobaczcie, kto on postawi farmę na 500 miliardów procent. A. No to się trochę pomyliłem. Yeah, idę na 3, dobra, może wygramy. Może wy. Nie. Ludzie umieją solo hardcore, ja nie solo Bultena. Tak. Ten nie umie solo. Solo, solo. No i co, jeżeli się nie zdążę z nagraniem, to przedłużę. Bo tak mi będzie najlepiej. No i co? Kupimy Rangera na odcinku, a w kolejnym go przetestujemy. Znaczy, przetestować to jest złe słowo, bo ja już będę go testował, ale nie będę się bardziej zagłębiał niż jedna gierka, tak. No i może czekajcie na zdjęcie, znaczy nie wiem, jak się wstawia zdjęcia. No ale może dowiem się i spodziewajcie się zdjęcia, co robiłem. Nie pytajcie. No jakie to są opcje? Zdjęcie i kamera. Dobra. Start ma 60. A, widzisz, minigunner jest dobra, no to pokonujemy go. Bere, bere, bere. Dobra. To są minigun. A i nie wiem, czy zauważyliście, ale mam nowy skinek do minigunera i trochę pozamieniałem ten swój ekwipunek. No i Rangera za co postawię? No chyba nie.
Za tureta. Tak, za tureta. Ło, ale bijemy go. Ginie. No i co zaraz postawię minigunera. Będziecie mogli zobaczyć i spodziewajcie się odcinka z takiej gry Rozkal Sandbox, no to to będzie jako kolejnej, bo tylko nagrywam w sumie te Tower Defense, ale no wiadomo, to jest moja ulubiona gierka, więc po to powstałem. I spodziewajcie się na zmianę kanału, a więc jeżeli wam nie wyszuka, no to Lipka na Jakubowski Roblox albo co najmniej Kuba Roblox. Chyba to pierwsze brzmi lepiej. No i przegrywamy, no nupsy. Dobra. Ja chciałem zdobyć coinsy. No i co, giniemy? 140, ja. Tu, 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 tu. Dobra, no to co? Dzisiaj będę chciał zagrać 10. Jakie 10? 3 gierki. A więc no co, widzimy się przy bossie przy kolejnej gierce. To widzimy się, pa. Znaczy jakie pa? Dobra, to widzimy się przy trzeciej gierce. Witajcie z powrotem, gramy Moltena i ja nie ma dźwięku, a więc nie wiem, czy to dla was dobrze, czy źle. A i tutaj jest, patrzcie, co tutaj jest. Tutaj są akceleratory, zobaczymy, jak pokona. Ło, 3000, ło. Znaczy ja widziałem już akceleratorów, ale no i, ale nie widziałem minigunera złotego. Ło, 6 na 0.04. A tutaj jest, widzicie jak to. Dobra, a ja zupgrade'uję jeszcze Wardena, którego stawiałem. I tutaj są jeszcze akceleratory. Czyli najlepsza postać w grze, na którą ja też zbieram. Sami widzieliście na hardkorze. Dobrze, no maksa, wow, nieźle.
No i co? No i co? Już upgrade'uję go. No za dwie fale boss. Minigunnerów mam przygotowanych. Tak wygląda nasza armia. Nie wiem, zgadujcie w komentarzach, w ile go pokonamy. Kto będzie najbliżej, podepnę mu serduszko. Serio. Na serio. Wow. Pyromancer na maksa, wow. Dobra, nieważne, nie było tego. No i co, za falę boss jesteśmy przygotowani. Mogę jeszcze w sumie stawiać, tak jak ten gost. Ku. I nie mamy DJ-a, co jest dziwne, a i tam mam farmy. O, i 40. The Molten Titan. No, był już poprzedniej, to chyba Molten Boss. No i teraz się zaczyna boss. Właśnie teraz powinien wyjść. Molten Commandera użyje? Czy nie? Boi się. Nie no, użyj. Ohoho. No i akcelerator go bije teraz. Ohoho, ale leci. HP. Ojej. Dobra. A, on już nie żyje. No. No i co, wygraliśmy. To teraz wracam do lobby i kupuję Rangera. Znaczy zaraz, zapauzuję. Dobra, witajcie z powrotem. No i co? Kupujemy. Tak. Jest! To zaekwipuję go i będziemy się z wami żegnać. I ja go właśnie zaturetowe. No jak zwykle lagi. Chyba go zaekwipowałem. No. Dobra. No i co? Spodziewajcie się odcinka z niego. No i co? To widzimy się w kolejnym odcineczku i nie zapominajcie lajka albo subskrypcji. Pa!